Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, nie z telewizji Co słychać, ze studia naszego, a z gabinetu pana dyrektora y, Serwinowskiego, z który od niedawna, i pisaliśmy o tym, został właśnie szefem zarządu dróg powiatowych, już pełnomocnie, prawda, panie dyrektorze?
Tak jest.
Witam serdecznie pana dyrektora.
Witam bardzo serdecznie.
Pan dyrektor już wie, co mnie tu sprowadza, a y, sprawa konkretna, ale jak to mówię, od szczegółu będziemy przechodzili do ogółu. Y, Zacznijmy od tego, że y, przejęliście ostatnio ulicę Mickiewicza od miasta i zajął się, zajmuje się nią powiat. Ale jak widzę, z ulicą Mickiewicza będą kłopoty. Mamy pierwszy kłopot, czyli jeden z mieszkańców, właściciel posesji, buduje się na swojej działce, na obrzeżu swojej działki, ale stawia ogrodzenie tuż przy, no przy jezdni, krótko mówiąc, panie dyrektorze. Jak to się stało? Co to spowodowało, że wy nie, nie wiedzieliście o tym z początku, prawda? I dopiero ta reakcja była troszeczkę spóźniona. Podejrzewam, że to prawo budowlane spowodowało.
Panie redaktorze, więc sytuacja wygląda w ten sposób, że ulica Mickiewicza jest zlokalizowana w zwartej zabudowie.
Tak.
Te ogrodzenia, które tam występują, są ogrodzeniami, które były od bardzo długiego czasu zlokalizowane.
To jest stara ulica, tak, od, tak, tak.
Obecnie zdarzają się, że mieszkańcy w ciągu tej ulicy wymieniają ogrodzenia, które były już tam ogrodzeniami wiekowymi, na ogrodzenia nowe.
Tak. Na nowe.
Zachowując tym samym lokalizację ogrodzeń w tym samym miejscu, w którym tą lokalizację oni mieli przed budowaniem tego ogrodzenia.
Czy inwestor jest zdania, że jeśli postawi nowe ogrodzenie na śladzie starego, to jest w zgodzie z prawem?
Tak jest. Tu w tym przypadku akurat na ulicy Mickiewicza mm, wygląda to w ten sposób, iż y, właściciel nieruchomości, który zaczął modernizację tego ogrodzenia, remont, modernizację, wymianę tego ogrodzenia, lokalizuje go w tej samej odległości, w której to poprzednie ogrodzenie było zlokalizowane.
Budować? Tak, tak, tak. Mhm.
Co za tym idzie, lokalizuje go na granicy pasa drogowego, czyli nie wgrodził się w istniejący pas drogowy, tylko robi to na granicy pasa drogowego w swojej nieruchomości.
Mhm.
W związku z tym tu nie ma definicji ani możliwości, że następuje bezprawne zajęcie pasa drogowego.
Nie musiał, powiedzmy otwarcie, tego zgłaszać do was, co było domeną jeszcze poprzedniego prawa, tak?
Wcześniej było tak, że jeżeli zgłoszenia były, jeżeli ogrodzenia były zgłaszane, tak, remont ogrodzenia, wymiana tego ogrodzenia, modernizacja były przy poprzednich przepisach, które obowiązywały, uzgadniane z zarządcą drogi, ponieważ to szło na zgłoszenie i architektura, która wydawała, do architektury, do której składało się wniosek o remont, wymianę czy lokalizację ogrodzenia, wymagała uzgodnienia z zarządcą drogi.
Nowe, od, od jezdni, tak, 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 tak,
I w tej formie my wydaliśmy, wydawaliśmy opinię co do tych lokalizacji. To była opinia.
tak. I doskonale wiedzieliście, kto gdzie grodzi i jak to, jak to przebiega, tak.
Opinia zarządcy drogi. Dokładnie. W których miejscach to byliśmy. Natomiast teraz nasze służby, patrolując blisko pięćset kilometrów dróg, znaczy to, się, to wynika z przepisów ustawy o drogach publicznych.
Czy macie obowiązek patrolowania?
My patrolujemy
Mając pięćset kilometrów dróg w powiecie i około dziesięć, niecałe dziesięć w Mińsku Mazowieckim.
dziesięć kilometrów w Mińsku Mazowieckim. My te ulice patrolujemy, więc tego rodzaju teraz sytuacje, gdy nie wiemy o takich, nie mamy takich informacji, że coś się dzieje faktycznie w terenie, sami to wychwytujemy.
Tak.
Natomiast nasza ustawa o drogach publicznych nie precyzuje tego, czy ogrodzenia mają być uzgadniane z zarządcą drogi, czy nie mają być uzgadniane z zarządcą drogi. Nie ma nic wspomniane na temat lokalizacji ogrodzeń w ustawie o drogach publicznych. W związku z powyższym nie wynika z tej ustawy, iż właściciel nieruchomości, który obecnie chce się grodzić, musi uzgadniać to w formie decyzji, postanowienia administracyjnie z zarządcą drogi.
Czyli administracja, tak, postanowienie. Czy nawet informacji. Czy nawet informacji, bo tak.
Tak jest, nie musi tego, nie musi tego nam zgłaszać. Jeżeli robi to e, oczywiście na granicy pasa drogowego, bądź grodzi się w swojej nieruchomości, bo gdyby zaszła taka sytuacja, że oczywiście i wtedy mamy możliwości tutaj zarówno e, egzekwowania tego, ponieważ ustawa o drogach publicznych mówi, jak się w takiej formie zachowywać, jakie są kary, jakie decyzje można nakładać.
Zajmuje pas drogowy. To
Natomiast w stosunku do lokalizacji ogrodzeń nie ma takich restrykcji. Gdyby faktycznie on wszedł w pas drogowy, wtedy możemy korzystać z ustawy o drogach publicznych. Natomiast na dzień dzisiejszy pas drogowy ulicy Mickiewicza jest różny. Z jednej strony mamy, z jednej strony mamy chodnik miarodajny, powiedzmy, że trzyma on parametry, natomiast z drugiej strony wiemy, jak on wygląda.
no. <laughs> Tak.
Jestem mieszkańcem także tego terenu, w tych okolicach mieszkam.
Mówimy o lewej stronie jezdni, jadąc w kierunku ulicy Dąbrówki.
Dąbrówki.
Tak.
Jest on tam zróżnicowany.
Tuż przed Dąbrówki właściwie to jest, tam te sto, sto pięćdziesiąt metrów.
Tak jest, jest to, jest to jest zróżnicowany. Są to zaszłości, które były z przeszłości wynikające, te ogrodzenia, które były lokalizowane. Mamy dość blisko zlokalizowaną zabudowę mieszkaniową w tych, na ulicy Mickiewicza, bo te budynki są blisko usytuowane.
Czy pan wie, ile pojazdów mniej więcej na dobę przejeżdża ulicą Dąbrówki teraz? Czy jak badacie to, czy nie? Bo Bo tam jakieś badania, że warszawską tyle i tyle, że innymi ulicami.
Panie redaktorze, nie chcę na obecną chwilę mówić, jakie to są natężenia ruchu.
Ale tam jest spory ruch.
Jest ruch, bo to jest droga, która łączy tutaj drogę krajową z, z pieszych, rowerzystów, zgadza się.
Nie tylko pojazdów, ale ruch pieszy również jest spory. Więc proszę Państwa, jest taka sytuacja, że jak pan dyrektor tu powiedział, przepisy prawa są takie, jakie są. Inwestor jest taki, jaki jest, czyli buduje po śladzie ogrodzenia poprzedniego na swoim terenie, ale o jednej rzeczy inwestor nie wiedział, bądź zapomniał, bądź nie chciał wiedzieć.
Na swoim terenie.
O jakiej to sprawie?
Znaczy tutaj, jeżeli chodzi o tę lokalizację ogrodzenia, czy obiektów budowlanych, które są lokalizowane na działce, poza granicami e, prawa własności e, nieruchomości są także przepisy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, które uchwala miasto Mińsk Mazowiecki.
Które opracowało miasto Mińsk Mazowiecki. Tak.
I w tych przepisach miejscowych planu zagospodarowania jest linia e, zabezpieczająca.
I ten, przepraszam, obręb obej-, już dawno ten są opracowane, czy to teraz zostało?
Tak, ten plan zagospodarowania nie potrafię, panie redaktorze, powiedzieć, ale jest opracowany.
Już dawno, już w tym momencie, aha, ale to już chyba nie, nie, to nie jest sprawa ostatniej chwili. No.
Nie, nie, to było opracowane wcześniej.
No.
Ten plan zagospodarowania zakłada poszerzenie pod przyszłą rozbudowę układu komunikacyjnego, rezerwę gruntu.
Dwóch metrów.
Dwóch, akurat na wysokości tej nieruchomości może być to około dwóch metrów.
Tak.
Jednoznacznie nie wynika to z tego rysunku, mamy skalę.
Bo jak powiedzieliśmy, nierówna ta jest ulica.
Tak jest. Więc tu na wysokości tej nieruchomości zakłada poszerzenie tego pasa drogowego, aczkolwiek na obecną chwilę tutaj przy planach modernizacji dróg, które powiat opracowywuje, modernizacja ulicy Mickiewicza nie jest, nie, tak, nie jest, nie jest,
Czy to jest ta ulica, panie dyrektorze? To pokażmy to do, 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 do tego, może to weźmiemy. W ten sposób będziemy pokazywać, tak?
to jest miejscowy plan zagospodarowania.
Tak, miejscowy plan zagospodarowania, właśnie tutaj. I tu jest jednolita linia ogrodzeniowa, prawda?
Ogrodzenia. Tu mamy, znaczy lokalizację poszerzenia pasa drogowego.
Tak.
Przyszłościowo to jest teren, który znajduje się na, jest to grunt oczywiście prywatny, bo to nie możemy mówić, że to jest pas drogowy, bo pas drogowy to jest e, pas drogowy, który jest wydzielony liniami granicznymi, czyli linie graniczne.
Mhm. Tak jest, tak. Zróbmy to tak, panie dyrektorze, jakby pan mógł tutaj, żeby jeszcze w kamerze się pokazało, tak? I proszę bardzo.
Linia graniczna w tej chwili mamy, e, ona jest tutaj wrysowana, to jest linia graniczna.
Tak. Aha. Czyli jest nierówna, bardzo nierówna, tak, tak.
Natomiast, tak, to, to widać, panie redaktorze, tu są poszerzenia poddziałki.
Ale tu jest już bardzo równa, tak?
Natomiast to jest pod, przy, pod przyszłe poszerzenie pasa drogowego.
A to co, a to co to jest tutaj?
Zarządca, a to jest linia zabudowy, jeżeli chodzi o lokalizację nowych budynków.
Aha. Tu ogrodzenie, tu, tu do pas drogowy, tak.
Nie, tu pas drogowy. Pas drogowy, tak, czyli mieszkaniec może się cofnąć z tym ogrodzeniem jeszcze w głąb swojej nieruchomości oczywiście.
Oczywiście, oczywiście, tak, tak.
Natomiast to poszerzenie jest założone w miejscowym planie zagospodarowania, że ono może być do wykorzystania, natomiast na obecną chwilę nie stanowi to granic administracyjnych pasa drogowego.
Rozumiem.
Zarządca drogi też w ustawie o drogach publicznych nie ma możliwości Egzekwowania przepisów miejscowego planu zagospodarowania. Bo jeżeli my tego nie uzgadniamy, nie ma z nami tego uzgodnienia,
Za... Mhm. Miasto to sobie zrobiło, prawda?
znaczy to jest uchwalone przez miasto.
Ale jeszcze pewnie w tym momencie, kiedy jeszcze nie dali wam tej drogi powiatowej, no.
Oczywiście e, to, panie redaktorze, było pewnie wcześniej uchwalone.
Tak, dużo wcześniej. Więc oni powinni, mnie się wydaje, że miasto powinno uregulować tę sprawę. Oddało wam, przepraszam bardzo, może to zabrzmi, może nie tak, może pan burmistrz będzie miał inne zdanie, na pewno będzie miał inne, ale powinni dać wam uporządkowaną raczej ulicę.
Znaczy wie pan, panie redaktorze, to jest taka sytuacja, że akurat tutaj, żeby za, za, zamienić się, bo my tutaj doszło do zmiany ulicy Dąbrówki i Mickiewicza, e, gdzie obecnie miasto wykonało przebudowę tej ulicy Dąbrówka, Dąbrówki, istniejący pas drogowy oraz zurbanizowanie tego terenu i nawierzchnia, i chodniki, które tutaj są.
Tak, no tak, tak. Tak.
To jest sprawa, która, by, która była. Natomiast teraz, jeżeli by dojrzy...
Czy oni mieli na Dąbrówki takie problemy, jakie wy macie na Mickiewicza? Raczej nie.
E, na Dąbrówki też gdzieś tam wynikały różne sytuacje.
Tam były, tak, tak, tak.
Z pismem do nadzoru budowlanego z prośbą czy z wnioskiem o weryfikację tego obiektu budowlanego, czyli tego ogrodzenia do wysokości dwustu dwudziestu metra, o zweryfikowanie zgodności z miejscowym planem zagospodarowania.
Co na to powiatowy nadzór budowlany?
W tej chwili, w tej chwili mam tutaj na, przed sobą odpowiedź nadzoru budowlanego, który e, wzywa nas jako zarządcę drogi do, do, tak, do doprecyzowania.
Tak. Czy to jest to, panie dyrektorze? Pokażmy to tutaj. To chyba nie jest jakaś tajemnica, prawda? To jest odpowiedź e, nadzoru budowlanego. Ja przytoczę fragmenty, proszę państwa. I co my tu mamy, że?
Do doprecyzowania, czy nasz wniosek dotyczył e, kontroli z warunkami wynikającymi z obowiązującej ustawy e, prawo budowlane i przepisami wykonawczymi tej ustawy, czy ewentualnie zajęcia pasa drogowego drogi powiatowej numer dwadzieścia dwa osiemdziesiąt sześć W.
Tak. Nie było zajęcia pasa.
W związku z tym, co powiedzieliśmy wcześniej, nie było zajętości pasa drogowego, czyli to z automatu zostaje ten punkt mm, odsunięty, więc doprecyzowując ten wniosek nadzoru budowlanego, który był na nasz wniosek, e, zwrócimy się z prośbą o weryfikację tego, czy to jest zgodne z przepisami prawa budowlanego.
Gdzie? Tak. Na razie nadzór budowlany nie będzie w tej kwestii nic czynił. Czyli nie będzie kontroli, nie będzie mandatów, niczego, niczego, niczego.
Nie mam, panie redaktorze, takiej informacji.
Aha. Mhm. Natomiast co wy zrobicie?
My, z, my w, w tej chwili to były tak, to była ta jedna informacja, która poszła do nadzoru budowlanego o zgodność tego ogrodzenia z zapisami miejscowego planu zagospodarowania.
Jako zarząd dróg powiatowych. Tak?
Tak jak wcześniej wspomniałem, zarządca drogi tutaj na tym elemencie, ja nie mam możliwości prawnych, które mogę egzekwować od właściciela um, zapisy miejscowego planu zagospodarowania.
Nie może mu dać mandatu, ukarać go w żaden sposób.
Nie mam takiej możliwości. Nie mogę nałożyć decyzji administracyjnej, bo ja na obecną chwilę, tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem panu redaktorowi, przedstawiłem informację sam osobiście właścicielowi nieruchomości o tym, że jest to niezgodne z miejscowym planem zagospodarowania.
Może pan go co, prosić na dzisiaj? Zwracać mu uwagę? Jak on zareagował, panie dyrektorze? To jest właściciel około, mówił pan około sześćdziesięciu lat, tak, tak?
Pan przyjął, do, pan, pan przyjął to do wiadomości, natomiast y, Kolejne potem były interwencje kierownika tutaj sekcji.
Mhm. Ale pojawiły się słupy, pojawił, pojawił się beton już tam w tym, prawda?
To już było po tym, po, po tym trochę pojawiło się, był kierownik
To, po, tak, no już po, po tej rozmowie jednak. Czerwiński tam.
z, z działu utrzymania i ochrony dróg i mostów, także rozmawiał dwukrotnie z tym panem.
Tak.
W dniu dzisiaj, w dniu dzisiejszym też poczyniliśmy kolejne rozmowy, natomiast mając to pismo do nadzoru budowlanego, które skierowaliśmy, ja jako zarządca drogi wystosujemy jeszcze pismo oficjalne do tego pana, właściciela nieruchomości, tej, przy której to ogrodzenie jest, z informacją o tym, że jest to lokalizowane niezgodnie z przepisami miejscowego planu zagospodarowania.
No przyjeżdżając widziałem go akurat tam. No, na piśmie to na piśmie, tak.
Jest to w tym lokalizowane w rezerwie poszerzenia pod przyszły pas drogowy, aczkolwiek nie jest to obecnie pas drogowy, jest to rezerwa pod pas drogowy i to nie stanowi własności powiatu mińskiego, tylko właściciela nieruchomości. W momencie, w którym ta rezerwa była wykorzystana, no to przejęlibyśmy tą nieruchomość.
Tak.
Natomiast lokalizując to ogrodzenie, w ustawie o drogach publicznych jest zapis, który mówi, że wszystkie elementy, które są lokalizowane w rezerwie, czyli w tym poszerzeniu, są to obiekty tymczasowe.
Tak, w rezerwie, tak.
I
Gdyby doszło do modernizacji, gdyby to będzie potrzebne, trzeba to rozebrać po prostu.
trzeba to rozebrać i tutaj w tym przypadku też pouczyliśmy właściciela nieruchomości, że w przypadku, gdy będzie ta rezerwa wykorzystana, to lokalizacja tego ogrodzenia, którą dzisiaj on jest inwestorem, będzie rozebrana i na koszt inwestora.
Choć nie jest to tymczasowe ogrodzenie.
Znaczy, wie pan, panie redaktorze, to tymczasowe to znaczy, że do czasu, można to interpretować, że do, do, do czasu modernizacji drogi, ale ma świadomość tego ten właściciel nieruchomości, że w przypadku, gdy wybuduje dzisiaj to ogrodzenie, a dojdzie do modernizacji tej drogi, wykonania chodnika planowanych jakichś tam elementów, które by mm, zmieniały komunikację na tym odcinku drogi, to to ogrodzenie będzie usunięte na jego koszt bez możliwości uzyskania odszkodowania.
No, no tak, to w tym znaczeniu. Dobrze. Tak. Oczywiście. To są jakby aspekty, proszę Państwa, prawne, ale jest jeszcze, Panie Dyrektorze, aspekt moralny i społeczny, czyli brak chodnika jakiegokolwiek po tej stronie. Czyli tam jest kawałeczek taki chodnika, idzie mama z wózkiem, z dzieckiem, tak? I ona wkracza, przepraszam, na jezdnię. Czy o tym rozmawiał Pan z tym właścicielem?
Tak jest, było to poruszane, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo niezmotoryzowanych uczestników ruchu. Rozmawialiśmy na ten temat, natomiast no, ja też nie będę się tu wypowiadał oficjalnie,
Może ja go poproszę, żeby on na ten temat się wypowiedział.
jakie ma ten pan stanowisko właściciel nieruchomości, bo nie chcę...
Tak. W każdym razie Pan y, zasugerował mu, że taka sytuacja może być.
Tak jest. Mamy tu sytuację taką, że tak jak pan redaktor na początku wspomniał, po tej prawej stronie ten ciąg pieszych, czyli od drogi krajowej numer dwa do mm, ulicy Dąbrówki, ten ciąg pieszych jest ustabilizowany i te szerokości są tam zachowane.
Tak. Tak.
Mamy przejście przy ulicy Sandomierskiej, którym mieszkańcy mogą się poruszać e, skomunikowanym odcinkiem z tym chodnikiem.
Tak.
No, wiemy też, że w rejonie skrzyżowania, gdy przejście dla pieszych nie występuje, przy zachowaniu podstawowych zasad bezpieczeństwa można to e, przejść na drugą stronę jezdni.
Przy czym tam nie ma, panie dyrektorze, tam nie ma pasów żadnych.
Mamy. Mamy przy ulicy Sandomierskiej mamy, tak.
Tak, tam zaraz... A Sandomierski mamy, ale no...
Jednak mama może iść tą lewą stroną, prawda, w stronę ulicy Dąbrówki, prawda, i nagle spowo- ten ogrodzenie na chodniku, w którym idzie, może spowodować, że ona musi awaryjnie przechodzić na drugą stronę.
Przejść na drugą stronę jezdni, tak.
Tak, tak, tak.
Tu jest taka sytuacja, że to jest, jeżeli ktoś, powiedzmy sobie, że akurat z ulicy Mickiewicza, tak jak wspomniałem, sam jestem mieszkańcem tego rejonu, więc wiem, i mieszkańcy, którzy korzystają, a tym bardziej jak idzie ta mama z wózkiem, oni znają tą sytuację, jak ten teren wygląda, czyli tu już komunikują,
Mhm. No ten pan może powiedzieć, to niech idzie sobie taką drugą stroną ulicy i nie...
komuniku, komunikuje się przy pomocy przejścia dla pieszych przy ulicy Sandomierskiej, bądź przechodzi w miejscach, w których to przejście jest zgodnie z prawem ruchu drogowego dozwolone.
Tak. Tak, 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 tak. Może powiedzieć, a co, ślepa nie widzi, że tam nie ma chodnika? No, różni są ludzie, tak?
No to już
Różni są ludzie i to też musimy brać pod uwagę. Panie dyrektorze, ale to jest jakby szczegół. Ja mówiłem, że przejdziemy choć chwilę do ogółu. Czy takich sytuacji, takich sytuacji wynikających z nowego prawa budowlanego, które pozwala nawet budować mniejsze domy bez, na zgłoszenie tylko, prawda, który pozwala deweloperowi zajmować teren, wiemy, o jakim prawo chodzi, a tutaj pozwala budować ogrodzenia bez wiedzy waszej, czyli zarządów dróg, czy miejskich, czy powiatowych, czy gminnych, prawda, bez wiedzy, wiedzy miasta, gminy lub powiatu.
zarządcy drogi.
Zarządcy, zarządcy drogi, tak to jest fachowo. Dobrze, czy y, w związku z, z tym, czy to jest problem tylko Mickiewicza, czy jakiś większy problem na drogach powiatowych?
Powiem panu redaktorowi, tak jak wspomniałem, mamy pięćset kilometrów blisko, pięćset kilometrów dróg, z czego prawej i lewej strony to jest prawie tysiąc kilometrów dróg. W momencie, w którym ogrodzenia były na zgłoszenia,
No na wsiach to nie ma chodników, tak? <laughs> Ale tak.
tu, ale tu, panie redaktorze, to akurat też wynikają inne przepisy, ponieważ w związku z tym, że tutaj mamy chodnik, jest to teren zurbanizowany, przekrój drogi e, uliczny, czyli mamy chodnik po dwóch stronach, mamy takie przekroje, które się dotyczą przekroju e, drogowego, czyli mamy tylko jezdnię i pobocza, ale ktoś chce zlokalizować ogrodzenie e, w, w, w osi rowu, bo tu jest lokalizacja jego terenu nieruchomości, granica pasa drogowego.
Tak, tak. Tak. No tak.
No, w momencie, w którym my jako zarządca drogi mieliśmy tą możliwość, że wyrażaliśmy opinię w stosunku do tego, aczkolwiek podkreślam, że to była tylko i wyłącznie opinia.
Tak.
Też my mieliśmy wgląd do tego.
Ale byliście, mieliście, jak to mówią nieładnie, posiadaliście wiedzę, tak.
Wiedzę, tak jest.
Mieliście wiedzę, tak.
Opiniowaliśmy to w granicach takich i takich.
Mhm.
Tak samo jest i tutaj. To, czy to dotyczy się przekroju ulicznego, drogowego, czy półulicznego, no sytuacja jest podobna. Tu mamy chodnik, w którym mm, mieszkańcy na, na tym odcinku ta komunikacja jest w tym momencie niemożliwa na tym przejściu, aczkolwiek były takie sytuacje, że interweniowaliśmy też w sprawach, w których ktoś miał ogrodzenie przy krawędzi jezdni, lokalizował ogrodzenie na terenach mniej zurbanizowanych pół metra od krawędzi jezdni, gdzie potem w przyszłości utrzymania zimowego, bieżącego zdarzeń na drogach, bo różne są sytuacje, musieliśmy też interweniować, ale są ludzie, którzy przyjmują gdzieś tam nasze interwencje, natomiast są tacy, którzy Mają prawo tutaj, że to jest nieruchomość moja i działają w kierunku tym, że to jest moja własność i, i ja posługuję się w granicach swoich administracji.
Rozumiem. Tak jest.
Natomiast ja podkreślam jeszcze raz, ja nie mam możliwości egzekwowania przepisów miejscowego planu zagospodarowania. My możemy tutaj w przyszłości, gdy będziemy robili modernizację drogi, mamy furtkę, z której możemy skorzystać.
Na dzisiaj sprawa, jeszcze wróćmy na chwilę do ulicy Mickiewicza, że pan się buduje, ogrodzenie, pewnie się i wybuduje to ogrodzenie, prawda? Bo tutaj trudno mu zakazać, prawda, wejść administracyjnie i postawić flagę, prawda, i ani kroku dalej.
Nie mam, panie dyrektorze, takiej możliwości, żebym do mieszkańca wystąpił, że wstrzymuję, zakazuję.
Tak, tak. Nadzór mógłby to zrobić, gdyby był w prawie, no. <laughs>
Zobaczymy, bo no mówię, sprawa między Zarządem Dróg Powiatowych a nadzorem jest w toku.
No.
No, zobaczymy, jak się nadzór budowlany do tego ustosunkuje, aczkolwiek jest to jakiś obiekt budowlany i my zgłosiliśmy się z wnioskiem o weryfikację tego, czy to jest zgodne, czy niezgodne z zapisami miejscowego planu zagospodarowania.
Będę rozmawiał.
Jak do tego podejdzie nadzór budowlany, no, powinien kontrolować takie, takie elementy, które właśnie wynikają. Jest to obiekt.
Puenta wynika z tego jasna. Tak, oczywiście, masz człowieku święte prawo do swojej własności. Możesz na niej, tej własności robić co chcesz, ale z poszanowaniem prawa przede wszystkim. No i to, co mówiliśmy o tym społecznym aspekcie tego problemu, że ta matka z dzieckiem idąca, tracąca chodnik może rzeczywiście wtargnąć na jezdnię i różne rzeczy się mogą zdarzyć.
Zgadza się. Tutaj mogą być dochodzić do sytuacji, w której mieszkańcy,
A obciążanie sumienia w tym momencie nie jest takie fajne.
właściciel nieruchomości ma wyjaśnione, jak sytuacja wygląda.
Tak jest.
Były na obecną chwilę już cztery razy rozmowy z właścicielem, przedstawione argumenty dodatkowe, które tam wynikły, tak jak dzisiejszy argument, który mówi o tym, że w przypadku, gdy zarządca drogi będzie robił modernizację odcinka drogi czy budowę chodnika, czyli powiat miejski, tak, to w tym momencie, jeżeli on dzisiaj wybuduje to ogrodzenie, to w przyszłości nie dostanie za to żadnego odszkodowania.
Tak. Zarządca, czyli wy, no. Powiat miejski, tak. Tak.
Więc kwestia jest tego, no, napiszemy,
A i nie powiedział, jeszcze dodatkowo pytanie, nie powiedział, a to dajcie mi, wykupcie ten grunt i, i będzie sprawa prosta, ja przestanę.
tak, takie, takie, takie deklaracje nie padły.
Nie padło, nie padło.
Tu można by było zrobić to w ten sposób, natomiast inicjatorem y, podziału takiej nieruchomości jest właściciel gruntu.
Rozumiem.
Musi wystąpić o podział i dopiero z podziału decyzji to, co jest na poszerzenie na pas drogowy, Wydział Gospod- tak, i gospodarka nieruchomości, powiat miejski wypłaca odszkodowanie za ten teren i w ten sposób, ale inicjatorem tego musi być właściciel nieruchomości.
Tak jest. Czyli działkę jedną dzieli na dwie, tak. Tak jest. Takie, proszę Państwa, jest prawo w naszej kochanej ojczyźnie, Polsce, Rzeczpospolitej Polskiej. I czy my chcemy, czy nie chcemy, musimy sobie z tym prawem radzić, ale są jeszcze aspekty społeczne, o którym każdy inwestor, panie dyrektorze, musi pamiętać.
Przede wszystkim zachowanie w zgodzie z przepisami prawa.
Tak, przede wszystkim. Ale mówię, oprócz prawa jest prawo To funkcjon administracyjne i prawo moralne jeszcze, o które zawsze trzeba walczyć, prawda, żebyśmy byli w porządku ze sobą, żeby potem nam sumienie dokuczało. Dziękuję, panie dyrektorze, życzę panu wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Po Andrzeju Solonku nie jest to sprawa łatwa, panie dyrektorze, ja już o tym pisałem, ale y, rozmawiałem dzisiaj pierwszy raz, proszę państwa, rozmawiam, widzę, że będzie dobrze. <laughs> Czego należy powiatowi i panu życzyć.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.